Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla lwów na czas na sierpień 2023 roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Jeszcze troszeczkę potasujemy. Oczywiście one wcześniej były też tasowane, ale jeszcze troszkę i zobaczymy, co tutaj dla lwów na sierpień. Dobrze, i zaczynamy. Zaczynamy od przeszłości. W przeszłości mamy tutaj 6 denarów. Teraźniejszość mamy głupca. Przyszłość 9 buław. Karta rada 6 buław. Środowisko, otoczenie 5 buław. Trudność rycerz mieczy. Jak pokonać as mieczy i wynik rada rydwan. Na spodzie mamy królową kielichów, mamy diabła, królową mieczy, więc tu fajnie też współpraca będzie, jakieś nowe drogi, jeżeli chodzi właśnie o system, tak? Więc no, dobra energia. Tak jak mówię, tutaj mamy tą królową i królową i królową kielichów. Jakieś też może lęki, ale myślę, że dobrze będzie, że dobra jest tutaj energia. Dobrze, zaczynamy. W przeszłości 6 denarów, czyli może czas takiej harmonii, może równowagi, może jeżeli nie było tej harmonii, równowagi, to może czas, kiedy no, dobrze byłoby się zająć tym problemem, tak? Jeżeli oczywiście, tak jak powiedziałam, no, nie było tutaj, tak, tej harmonii. Natomiast w teraźniejszości na pierwszy plan wyszedł tutaj głupiec, czyli wejście w coś nowego. Myślę, że tutaj będzie trzeba troszkę zaryzykować, ale jakaś możliwość, tutaj jakaś brama się, proszę, tutaj pokazuje, tak? Więc fajna energia. Oczywiście, czy zaryzykujecie, czy nie, no to będzie już od Was zależało, tak? Ale no coś tutaj się pokazuje. Więc bardzo ładnie.
Następnie w przyszłości pokazuje się 9 buław, czyli właśnie jakieś zamartwianie się trochę, też może być zmęczenie, może w jakimś temacie jest ciężko Wam coś dociągnąć, tak? A może oczywiście no też tutaj, może tutaj, o, zgasła tutaj świeczka, ale nie przejmujmy się naprawdę. Energia i tak jest bardzo dobra tego czytania, tak? Więc naprawdę nie ma tutaj co robić problemu ze świeczki, tak? Dobrze. Zobacz, dobrze, już mamy zapaloną. Więc tak, tutaj jakieś po prostu może jakieś problemy, tak, z dociągnięciem jakiegoś tematu. Bardziej to tak to widzę, ale myślę, że uda Wam się, tak? Że będziecie mieli siły, żeby to dociągnąć. Wynik rada jest 6 buław, tak? Więc tutaj dlatego nie widzę tu żadnych obaw, jeżeli chodzi o tą dziewiątkę. Bardziej myślę, że to po prostu no, będzie trzeba dociągnąć i na pewno wydaje mi się, że dacie radę, tak? Może to też dotyczyć jakby tego nowego wejścia w coś, tak? I po prostu może początek być trochę trudny. Ale karta rada, macie tutaj 6 buław, więc myślę, że będzie tutaj bardzo pozytywnie w tym obszarze, który tutaj jest dla Was właśnie w tej chwili istotny. I no, jest ten sukces, tak? Tu środowisko otoczenie ma 5 buław, więc tu mamy ten progres, tak? Może Wam się uda coś tutaj na swoim postawić, tak? Może mogą być jakieś tarcia tutaj z osobą ważną tutaj dla Was w tym czytaniu, tak? Może to jest bezpośrednio z tym związane, więc tutaj mogły być tarcia, może zobaczyliście coś z innej perspektywy, może to też Wam pomogło, tak? Jest tutaj trochę tych buław, to trzeba stwierdzić, ale myślę, że to wszystko właśnie fajnie jakoś zapracowało dla Was, że z tego wyciągnęliście, myślę, też jakieś wnioski, że doszliście z piątki, potrafiliście dojść do szóstki, tak? Więc tutaj tym bardziej, że pokazuje się ta szóstka, to ona też właśnie dodaje takiej otuchy, żeby w jakimś temacie jeszcze tutaj popracować i coś dociągnąć, tak? A więc bardzo ładnie się tu pokazuje, tak jak powiedziałam, tu środowisko, otoczenie, jakieś będą tutaj może spory, może jakieś tarcia, może każdy też będzie chciał pokazać, jak widzi daną sprawę. I tak jak mówię, no można z tego też dużo skorzystać, tak? Myślę, że Wy skorzystacie. Jako trudność u Was pokazuje się rycerz mieczy. Może być trudnością szybkie zadziałanie, tak? Może to też dotyczyć wejścia w coś nowego, tak? Że tutaj przychodzi jakaś okazja, jest to coś ryzykownego, nie wiadomo, czy to będzie się w sumie opłacało, tak? Ale trzeba szybko zadecydować, tak? I z tym może być problem, tak? Z tą szybkością. Oczywiście też to może być osoba, tak? Z którą możecie mieć problem, która jest na przykład porywcza i taka impulsywna. Jeżeli chodzi, mówię o ten temat, że pierwszy, że Wy powinniście jakby zadziałać w punkt, tak? I może być z tym trudność, no tutaj macie jeszcze tego asa mieczy, tak? Że tutaj właśnie podjęcie decyzji, może przyjdzie jakieś do Was takie olśnienie, może tutaj jakaś nowa myśl, która poprowadzi i odblokuje tego rycerza mieczy, tak? Jeżeli miałaby to być osoba, z którą macie problem, to myślę, że ten as mieczy może też mówić, że można odciąć się też od tej osoby, tak? Można też oczywiście, może to jest osoba też z tej piątki, tak? Może żeby tutaj coś osiągnąć, wygrać, może trzeba po prostu właśnie może odciąć się od kogoś, tak? Może też białe od czarnego, tak? No jest tutaj właśnie, no to jest taka, jakbym powiedziała, druga wersja. Wynik rada, mamy tutaj rydwan. No, może to być też rada i wynikiem, tak? Jeżeli właśnie jakby posłuchamy tej rady, tak? Czyli że też jest tutaj potrzebna mobilizacja, żeby to wszystko pociągnąć, a jest tu co ciągnąć. Tu się dużo dzieje, a więc też trzeba być spójnym, tak? Trzeba mieć tą właśnie przewodnią myśl też, żeby to z tym wszystkim ruszyć, tak? I właśnie też jeżeli właśnie tutaj będziecie spójni, też będzie łatwiej tego rycerza mieczy odblokować, tak? Czy sobie z nim poradzić. Więc myślę, że to jest bardzo ciekawe czytanie.
Możecie w jakimś obszarze swojego życia osiągnąć sukces. Otwierają się tutaj jakieś nowe możliwości przed Wami. Więc w sumie no, myślę, że bardzo ładne i korzystne czytanie na sierpień dla lwów na 2023 rok. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!